Cześć, dzień dobry widzowie. Dzisiaj nie bajka, nie paradokument, nie żadna historia. Dzisiaj śmieszne filmiki.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Witam serdecznie z tej strony Profcio, wasz youtuber, a wy moi widzowie. Tak troszkę dla odpoczęcia od komentowania tych wszystkich paradokumento, filmów, bajek i takich tam innych dupereli. Postanowiłem, że dzisiaj się troszkę w końcu pośmiejemy, a nie y, pogrążymy w smutku. Także dzisiaj try not to laugh, tylko takie po prostu jakby będą filmiki i ja się będę śmiał, albo też nie. I jak się będę śmiał, to będzie śmiesznie, a jak się będę śmiał, to będzie przykro. A zasada dzisiaj jest taka, że za każdym razem jak się zaśmieję, to potem na moim Instagramie dostanę jednym taką rękawicą w brzuch, czyli jeden cios w brzuch dostanę za każdym moje zaśmianie się. Więc jeżeli zaśmieję się pięć razy, to ktoś na moim Instagramie przywali mi pięć razy w brzuch. Myślę, że jest to super deal, i także zapraszam do wspólnego śmiania się i chodźcie do podobno najtrudniejszego, spróbuj się nie zaśmiać na świecie, ale coś mi się wydaje, że nie. W każdym razie, chodźmy się pośmiać.
Air horn prank.
Did someone say something?
Starzy ludzie dzielą się na dwie kategorie. Na tych wspaniałych starych ludzi i na tych, których nienawidzimy, bo wchodzą do sklepu po godzinach seniorów. Ta babcia należy do tej pierwszej grupy, do tych wspaniałych ludzi, którzy są giga śmieszni. Przynajmniej jak siedzi na fotelu i czyta gazetę.
Go in your room.
<laughs>
Go.
Ja myślę, że tu wyrośnie młody zawodnik U F C. A bo to...
Is, is it real?
Szczur! A, to szczur tam był. Ona się tak przestraszyła. A to nieśmieszne. Czemu ludzie tak robią? Czemu tak robią? Dlaczego ktoś wpada na genialny pomysł rzucenia piłką w dziecko? To jest genialne, okej? Jak ja będę tatą, też tak będę robił. Jeszcze nie do końca wiem, dlaczego coś takiego pojawia się w głowie, że hej, czemu by nie rzucić w dziecko piłką?
I can't fucking do it.
Oho! Wiedziałem, wiedziałem, że to się tak skończy. Jak się mogło inaczej skończyć? Grawitacja, nie? Low, grawitacja, przyciąganie ziemskie. Nie wiem, nie słuchałem na fizyce.
Somebody's mad. Ah.
Trzeba wyjaśnić. Trzeba wyjaśnić klienta. Nie będzie mnie tu krzyczała do ucha, jak zdenerwowany był akurat. W ogóle mi się wydaje, że to jest ten sam dzieciak, co wcześniej pobił matkę.
Ja, ja wytłumaczę, dlaczego mnie to śmieszy, bo to nie wszystkich może śmieszyć. Ponieważ y, jak ja byłem kiedyś młodszy, to też miałem taką deskę, co się właśnie po kałużach pływało i po takich, y, wiecie właśnie, że tam tylko troszeczkę jest wody. Też mi kilka razy nie wyszło i też się nie skończyło to kilka razy dobrze, dlatego mnie to dzisiaj bawi, bo wiem, że to bardzo często wyglądało właśnie w taki <laughs> sposób. I teraz wyobraźcie sobie Piotrek, czternaście, może piętnaście lat, który bierze deskę, rozpędza się, rzuca, próbuje na nią wskoczyć i robi salto do tyłu, lądując na twarz.
Name an animal with three letters in its name. Alligator.
Czasami mam wrażenie, że te wszystkie programy, teleturnieje to, to jest jakaś ustawka. Ja, ja nie wiem, musiałbym wystąpić, żeby wiedzieć, że to jest ustawka. Występował ktoś, powiedzcie mi proszę, że to jest ustawka. Nie można, nie da się. Nie da się być takim głupim. Znaczy, może nie hejtuję, może on był mądry. Może po prostu się pomyli. Nie da się! Widzowie, widzowie, no, czy, czy my to zaliczymy do śmiechu? Oczywiście, że nie. Wiecie czemu? Ja mam psa. Mam psa Kole, wy oczywiście to wiecie. A może nie, ale już wiecie. To jest nic nadzwyczajnego, że pies czy, czy kot właśnie śpią w taki sposób. Ja wam pokażę. Proszę, tak śpi mój pies. Czy to jest normalne? Możliwe, że dla niej tak. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj! A potem szybki post na gifach? Proszę połóżcie, jak naprawić ścianę, bo mama wraca za piętnaście minut do domu. Ratunku! Mama mnie zabije!
Uh-huh. You're a cute one. Do you like squeaky toys?
To są dziwne, jakby psów nie zrozumiecie, one w jednym momencie takie słodziutkie, tu, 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 nie, a w drugim momencie to są największe syny na świecie. Nie spodziewałem się tego, okej? Nie spodziewałem się. <laughs> Ja pier... Ja bym mógł obejrzeć kompilacja rzucania piłką w ludzi i to by była najśmieszniejsza kompilacja. Jakby to nie jest najśmieszniejsze Try Not to Laugh. Jest trochę śmieszne, ale nie najśmieszniejsze. Ale jakby była kompilacja rzucania piłką w ludzi, to by było najśmieszniej na świecie.
Let's go green, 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 see the sun.
You can't sing, stop.
Co? <laughs> Co? Ja p***ole. Ja już chcę mieć dziecko.
My foot, my foot. Oh!
Have you ever had those?
A mówią, że sport to zdrowie. No nie do końca, jak widać.
I can't leave.
Kurwa mać. Przepraszam, coś się... Przepraszam. Ja p***ole. Czemu one tak krzyczą? Kobiety! One zawsze tak krzyczą!
<laughs> Podobała mi się ta reakcja, podobała mi się ta... To nie jest, wiecie, to jest ten prank, gdzie ono już tak już tam kosiło, nie? Już tak... Jednąć czy nie jednąć, jednąć czy nie jednąć. Nie powiecie mi, nie powiecie mi, że filmiki, w których ktoś dostaje piłką w głowę, nie są najśmieszniejsze. To jest najśmieszniejsze. Jeżeli ktoś dostaje piłką w głowę i ma złamany nos, to jest najśmieszniejsze. Też taki byłem. To był sposób na podryw kiedyś, okej? Jakby zrobienie krzywdy drugiej osobie to był najlepszy z podrywów. Hej, co złego może się stać, jak jej złamie rękę, no nie? Może się we mnie zakocha. Nie zakochała się.
Okay, trust fall. Ready, set, go.
Miałaś jedno zadanie. Jedno p***dolone zadanie. Polecieć do tyłu. Czemu poleciałeś do... Mój mózg nie jest w stanie tego zrozumieć. O nie. O nie. Nie, nie jesteś Buzz Astral, żółwiku, nie! Nie rób... <laughs> Postawmy widzowie znicz dla żółwika. To jest. To jest. O co chodzi? Co tu się stało? <laughs> Przysięgam, że on wygląda jak y, ta foka z Gdzie jest Dory. To chyba foka? Chyba tak, nie wiem, to jest on!
Five, six, seven.
Get it together, sweetie. We have a show to do.
<laughs> Widzowie, i tym pięknym akcentem zakończymy ten filmik. Też tak mogę na was nakrzyczeć, jeżeli nie zostawicie subskrypcji i łapki w górę. Znaczy, ja do niczego nie zmuszam, tak? Widzowie, tak troszkę świeżości, chociaż nie do końca świeże, bo to już kiedyś było. Nie wiem, czy wam się spodobało, ale przez to, że za kilka dni mam urodziny, to trochę mnie czas gonił i nie do końca dałem radę napisać scenariusz do bajki. Także spokojnie, to nie jest stała seria. Jeżeli wam się nie podobało, to będą bajki, parę dokumenty, bla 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 bla. Ale jeżeli wam się podobało, to możecie dać znać w komentarzu, może będziemy się śmiać razem wspólnie. A ja póki co uciekam. Widzimy się w piątek w urodzinowym odcinku, który nie jest niczym specjalnym, ale po prostu jest z mojej urodziny, więc tak go nazwałem. Trzymajcie się, widzowie, widzimy się, yy, no, przed chwilą mówiłem, kiedy się widzimy, także trzymajcie się na razie i po! Taka czuszka dzióbek ma, taka czuszka skrzydła ma i ogonek też ma, kwa, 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 kwa. Taka czuszka dzióbek ma, taka czuszka skrzydła ma i ogonek też ma, kwa, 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 kwa. Taka czuszka dzióbek ma, taka czuszka skrzydła ma i ogonek też ma, kwa, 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 kwa. Taka czuszka dzióbek ma, taka czuszka skrzydła ma i ogonek też ma, kwa, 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 kwa.